Te ślizgi tutaj natawotowałem, tam do środka naładowałem dosyć setnie tego tawotu. Tutaj też. No i co? Trochę wykipiało, powycieram. Chodzi dużo lepiej. Najbardziej na czym mi zależało, to na tej funkcji, która jest właśnie tutaj. Naciskamy taki bajer. Potem tutaj można nogą nacisnąć to. I jak tylko naciśniemy tam nogą, ciągniemy. Chwilę, nacisłem. O! Ojej. Ale mamy pakę.
To daj mi. Trzymaj się, nie?
Ogromną pakę mamy.
Ogromną. Ciekawe, co tam jest.
Będziemy rozcinać.
Pewnie telewizor.
Telewizor, jakby nie oglądamy telewizora.
Telewizor? Wow.
A!
No jeszcze nie mamy, więc może byśmy w końcu mieli.
To właśnie, może ktoś nam sprezentował taki telewizor. To by było bardzo ciekawe.
Ciekawe, co to będzie. Jakiś cień.
O, popatrz, Szymon, już łatwiej, już łatwiej.
Szymuś, tnij dalej. Szymuś.
Zobacz, coś jest na górze.
Obróć się, zobacz, coś, coś, coś jest na górze, trzeba to na górze ściągnąć.
Dwie paczki, wiesz?
Ktoś musi ściągnąć to z góry. Pomożesz mi?
Może ten telewizor się składa.
Chodź, pomóż mi. Dawaj tutaj, pomóż mi ciągnąć tutaj, Szymek.
Hmm.
Ach.
A ja muszę.
Masz, ty rozpakuj to, co tu jest w środku. Masz, rozpakuj to. Trzymaj. No, rozpakuj, co tam jest.
Jest jedno mniejsze dla Szymusia. No.
Gdzie? Gdzie?
No i co tam widać?
Ta, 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 tam!
No.
Jest tam!
I co tam widać?
Jakaś dziura.
Masz, cikaj tutaj, Szymek. Chodź tutaj, cikaj, chodź.
Co widać przez dziurę?
Nie chcę trzymać.
Ja mam ciknąć? Dobra, cikłem tu.
Nie, nie, nie.
To tutaj teraz cikaj, tu.
Wysikałaś czy nie?
Cikaj, no. Czekaj.
Nie, ja cię tu.
Czekaj, ci pomogę, czekaj, czekaj, pomogę ci, no. Teraz mi pomóc. No to cikaj ze mną, no.
Tu.
O, idzie dobrze. O, poszło.
Już pakujemy.
Czekaj, tam musi, musi Hania tam dotknąć.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ja muszę
I otwieramy.
Rozpakujemy. O, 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 o.
Uuu, auto!
Ja cię, co to jest?
Chyba auto jakieś.
Auto. Auto.
Co to jest?
Bo ma światło jak auto.
Toż moje.
Auto twoje to będzie?
Hmm? To jest bagażnik.
Ale to jest
Aha, bagażnik to
bagażnik.
Na rowery.
jest. Na rowery. Ale to jest duże.
To nie jest oślaka, aż nie.
Ma jakiś zielony przycisk. Hej, śmidełka. In, in, o, jaki duży auto. Nie jest auto, to jest bagażnik. I też auto.
A tutaj kto otworzy? Co jest tutaj, Szymuś? Sprawdź, co jest w tym mniejszym.
To nie można już bagować. Nie.
Dobra.
Nie! Au!
Szym, Haniu, daj, daj Szymusiowi, niech on to cichnie.
No to czekaj. Ale to są twoje nożyczki.
Wyjmujemy to, Szymek, chodź, wyjmujemy. Ja, ja mi pomożesz, chodź. No chodź, wyjmiemy, zobaczymy, jakie to jest wielkie, chodź.
Nie.
Patrz, jakie to jest wielkie. Ja cię kręcę.
Wow.
Zobacz. Tu mamy porysowany. O nie, jak my będziemy jeździć takim porysowanym?
No właśnie.
To nie pięknie jest.
Co to za kluczyki tam są? Po co te kluczyki nam są? No popatrz, dali nam kluczyki.
Kluczyki, no bo żeby chować,
Mama, ja ci go
zamykać, żeby nam nikt nie ukradł, wiesz? Jakby ktoś chciał
Zaraz ci
nam ukraść. Ale ile tu rowerów się zmieści, Zosia?
Ale... Ile? Jeden, dwa, trzy. Trzy?
No tylko trzy, a my ma jest nas ile?
Uuu.
Sześć.
Sześć.
No to teraz jak to będzie?
Tada! Tu jest jeszcze jedno. Mama, mama!
Wow, jeszcze jedno jest! Szymon znalazł.
Patrz!
O, jakie klucze!
Klucz!
Super! Gigantyczne klucze to są.
Patrz. Ej, to jest takie zamykadło! Trzy rowery.
Tu.
Hani rower, mój rower, twój taty.
Czyli... Dobrze, a chłopaki jeszcze zmieścimy ich.
O, patrzcie!
Zmieścimy chłopaków jeszcze w środku, tak?
Co tam będzie? O!
O, jakaś
To tak też to się montuje. Żeby były na trzy rowery. Mm. To coś? A.
e, kierownica.
O.
Już to już są takie, nie? Będą wasnąć? Tak chcę weźnąć. Chyba.
O właśnie. Trzymamy tak, naciskamy guzik, lecimy na dół i ustawiamy pięknie.
Wiesz?
Jeszcze nie, dociskamy teraz, dociskamy, dociskamy, dociskamy. Jest dociśnięty do maksa. Teraz do góry się już nie podniesie. Chyba tak. No i co, będzie takie coś, Szymuś?
Mhm. Wiesz, coś tu takiego, wiesz? To wiesz? To takiego. To można było tak.
Teraz musimy tutaj dołożyć ten adapter.
I się Kubuś.
Cześć!
Cześć.
Zabieramy się za mocowanie naszego bagażnika na rowery. Właśnie go założyliśmy, ale jeszcze musimy czwartą szynę domontować. Podokręcać wszystkie śrubki. Coś tam naoliwimy, jakiś tawot gdzieś tam wrzucimy na, śli na ślizgi.
Mhm. I mamy też kamerę. I mamy też kamerę i Kubuś.
I też będzie nam pomagał Kubuś w mocowaniu.
A, a to są kamery.
Bo mówi, że nie ciężkie, proszę tacie przynieść. O, widzisz, jednak ciężkie. Dobra. Mocujemy.
Masz ciężkie?
Mocujemy czwartą szynę. Musimy się zorientować, jak ona ma być przymocowana, bo ja jeszcze nie wiem.
To zobacz.
Gdzieś tutaj chyba będzie, co?
Mhm.
Mamy takie adaptery.
Ona pasuje tu.
Pasuje, to zaraz zobaczymy, jak to tutaj pasuje. Co my tu w ogóle mamy.
To zobacz! A my też. O! To ja znalazłam ci kluczyk.
Tu ci znalazłeś? No to super.
Jaki?
Sprawdź, czy pasuje.
A, a pasuje to też. To też. Ona musi tam. Zakończone.
Drugi Gdzie? Tu. Ale żeby to założyć, to my musimy chyba poluzować to.
Tata, to się pęknęło, patrz. Tata, to pęknęłeś?
Ja nie, ja nie pęknąłem tego.
Co? Co to jest? Tata, co? Tata, co to jest?
Które?
To.
E, to są takie zaczepy do mocowania. Do mocowania.
A to już ty byłeś?
Czekaj, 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 bo to tam musi to wszystko sobie jakoś ogarnąć. Poczekaj.
To jest. To po co lula jest?
Która rura?
To. Ka. Ta.
No.
To. Tu. To. To jest lula?
Która?
To. Jest lula?
No taka rura, no.
A, jest lula. Jestem przecież tą lulę.
Nie da się, to się nie da tak zrobić.
A nie spadł nam na auto?
Nie, raczej nie.
No, ale nie spadł to jest.
Gdzie masz błoto, Szymuś?
Co?
Gdzie masz to błoto?
Co?
Gdzie masz to błoto? Ale to miałeś mi nie zabierać, daj. Daj. Też, też.
To?
Też.
Też?
Też.
A to są moje kluczyki też.
Też twoje są dobre, ale to musimy mieć je tutaj razem, żeby się nam nie zgubiły.
A to są nasze kluczyki razem, wiesz?
No nasze razem, no.
I też nam kupił kluczyki, wiesz? To patrz!
No.
Tata, co to jest?
Które?
To.
To jest taki pasek do zaciskania roweru.
A to są takie pikej. Tata, widzisz, nie jest ciężka.
No nie jest. Bardzo dobrze, że to wyciągłeś.
To nie jest ciężka, ona nie jest ciężka. Ona jest mała, znaczy też. Wiesz? Wiesz? Ona jest znaczy.
Okej, nie jest ciężka.
Ona jest ciężka.
A co to jest?
Łopatka.
Taka łopatka mała dla cioci też?
No.
A to ona jest moja.
Twoja? Dlaczego tylko twoja?
Ona to jest moja.
Ale dlaczego tylko twoja?
To jest do odpadków.
Dobra, podaj mi tą szynę. Podnieś mi ją i przynieś tutaj do taty. Mocno do góry podnieś, nie wlecz, tylko podnieś. No daj.
Ona jest mała. Ona jest mała troszkę, wiesz? To jest duża, a to jest mała, wiesz? Będziemy do niej coś zaczepiać. Jak nam przyjechał już to kurier.
No co? Jak to zaczepić?
Mhm, to już mamy to zaczepić. Ojej, to już miło prawda. To, a, a to są biegi? Ta, ta, ta.
No.
To są te biegi, co tam wśród się.
No jak to ma być zaczepione? Tu już nic nie ma.
Ta, ja sobie małą dziurkę sobie kopię, to się tu leciała. Jaki tu jest mrowisko. Ta, ta.
No.
Zrobiłam tu mrowisko, wiesz? Im zrobiłam tu mrowisko. Ta, tam zrobiłam im mrowisko, patrz. Ta, patrz jakie mrowisko im zrobiłam.
Takim zrobić mrowisko? Będą chciały mrówki tam mieszkać?
Mhm. One tu już nie mieszkają.
Pozbieramy tyle kamików i będą tam mieszkać, wiesz?
Mhm.
Jaka fajna zabawa, wiesz?
Okej.
Tata, to, to jest ciężkie, wiesz?
Co jest ciężkie?
To. To jest ciężkie. Już to to, to co tu jest?
To jest właśnie końcówka do,
Rowerów?
do, do samochodu tutaj, żeby wpiąć.
Pijąc tam?
Tak, żeby tutaj wpiąć, wiesz? I to mają teraz działać światła.
A będą tu działać?
Tak, mają tam działać światła.
A czy są one? Będą tu działać całą noc? Teraz działają. Tata, tata działają.
I przynieś klucze, powiedz mamie, żeby ci dała klucze do auta.
Mami!
Powiedz, mama, daj klucze do auta, będziemy sprawdzać, czy działają światła. Idź powiedz.
Mami!
Idź powiedz, no.
Tam mami jest.
Ale nie, nie, do auta klucze, do auta, Szymuś, klucze, do auta.
To są klucze.
To nie są do auta, to nie są do samochodu, to są do rowerów. Idź do auta przynieś.
Auta?
No.
A tu nie ma ich.
Przynieś.
Przyniesiesz tutaj, dobra?
Mhm.
No chodź ze mną.
A ja będę sama.
Nie wiem, nie widać, ale tam w środku właśnie ociera ten ślizg. Ja tam, na, ja tam nawalę tawotu, żeby to tak nie ocierało bardzo, żeby to się nie zużywało. Tylko nie wiem, czy to ociera część metalową, czy ten ślizg plastikowy, nie mam pojęcia, o co to ociera. Tutaj nie ma tego efektu. Nie, też jest. Tutaj też jest taki efekt, że, że oto ociera. Tu jest mniej, tu jest jakaś centymetrowa szpa dziurka, a tutaj jest z pięć sześć centymetrów. No dobra, nawalę tam tawotu, żeby to lepiej pracowało. Ale czemu to tak ociera, no to mnie to nie, nie basz. Nie basz mnie to cieszy. Hm, dobra.
To jest jeden, dwa, trzy.
Te ślizgi tutaj. Te ślizgi tutaj natawotowałem, tam do środka naładowałem dosyć setnie tego tawotu. Tutaj też.
No i co? Trochę wykipiało, powycieram. Chodzi dużo lepiej. Jak jest natawotowane, to naprawdę to teraz chodzi. Puść. No. Dużo, dużo lepiej. Już tak nie słychać takiego zgrzypienia. I dużo lżej. Także no, raczej polecam sobie tam te ślizgi naładować tawotem. Aż mi tam wykaptało. Także naładował, no.
I tutaj jest dużo.
O ja.
No jest dużo.
Ale wykapkało ci.
No wiem właśnie, dobra, teraz pozbieram to.
Wykapkało ci dużo. A tu jest bardzo dużo i tam.
Wiem, wiem dziewczyny, muszę to, to pozbierać nadmiar.
O ja.
Ale to znaczy się, że na pewno, na pewno dałem dużo tawotu, co?
I tu wykapkało bardzo dużo.
No.
Masz, nagrywaj, tata będzie wycierał.
No.
Wstań sobie, wstań sobie, patrz, wstań sobie i patrz, co nagrywasz, dobra?
Dobra.
Dobra, a ja sobie tu pozbieram tę resztę tego tawotu.
Karton. Tu się jeszcze zmieści jeden rower.
Tam jeszcze jeden rower, to właśnie przykręcałem. Żeby był tam jeden rower.
Tu się przykręci.
Będzie na cztery rowery. Na taty, na mamy, na mój i na Hani.
Mój? Tak. Na Szymona się nie zmieści.
No.
Bo Szymon ma taki malutki jeszcze.
Szymona też wsadzimy. Szymona też wsadzimy.
Jest taki malutki.
Wsadzimy tam do auta.
Mamy takie paski, to przypniemy Szymona rower.
Przypniemy. A tu jest... Ej, patrz. Tu będzie taty rower. Bo tu jest taka przypinka. Tu będzie taty rower. Tu. Tu. Tu będzie taty.
Mhm.
Tu będzie mamy.
Taty będzie, to, to taty będzie tutaj gdzieś chyba albo tu, albo tu, wiesz? Chyba tu zrobimy mamy, a tu taty. Bo nas, a wasze zrobimy z tyłu.
No. Dlaczego tu?
No bo są lżejsze, wiesz? To więc będzie mniejsza przeciwwaga do, do tutaj do yy, haka. Wiesz, bo im dalej od haka coś mocujemy, to tym większa siła na niego działa. A im bliżej mocujemy haka, to tym mniejsza będzie na niego działała siła.
To się rusza. Szymon mówił, mm, że to się ćwiczy.
Powiem ci, że tak było, Szymon?
No, to się ćwiczy. Tutaj. To nie jeden klucz. Tu mamy takie przypinki. Tak mówię, to jest...
No i teraz sprawdzimy.
Wow.
Ale wyjechało tawotu.
Tam jest jeszcze dużo, tata.
Ale wyjechało tawotu. Po, chodź, zobacz, pokaż.
O ja.
No.
O ja.
Teraz to nam tu tawotu wyjechało po zamknięciu tego całkiem. Oho, ho, naładowałem tam, co?
Mhm.
To wyleciało.
Dobra, muszę to pozbierać. Tutaj, to, stań sobie z kamerą.
To teraz no przypniemy.
Jest jakaś naklejka. Tylko do woda! Słyszycie? Tylko do woda! Słyszycie to? Tam, tam woda! Woda jest.
Tak.
Jest woda. Ale nie kupuję wody. Nie, ja tam potrzebuję wody. Ale nie. A wszyscy muszą się posłuchać.
Dobra, chyba tak zostawimy. Dobra. I co? Zakładamy pierwszy rower?
No.
Mój.
Nie, będziemy
Jeszcze to nie tu? Jest.
To nie tu, tak?
Tak.
I co? Zakładamy?
No.
Ojej. Udało mi się w końcu zamontować ten
Bagażnik.
bagażnik. No, jakoś to tam poszło. Oczywiście nie mogłem dograć końcówki, bo zaczął padać deszcz, jak to już jest u nas w zwyczaju od dwóch miesięcy. No więc tak, co najbardziej mi się tutaj podoba w tym rozwiązaniu, to właśnie to, że tutaj naciskamy ten guziczek, tutaj na, naciskamy nogą i ciągniemy do siebie rowery. Haha. No i to rozwiązanie jest dla mnie, czy tam dla nas, bajeranckie, no bo wtedy możemy tutaj bezproblemowo otworzyć sobie klapę.
A to było naszym marzeniem.
No właśnie, bo ściąganie rowerów, gdyby był bagażnik zwykły, za każdym razem ściągać rowery, żeby tylko otworzyć klapę, no to byłaby to klapa. Yy, tutaj bagażnik, właśnie przemyśleliśmy sobie, że gdyby on był tutaj i mielibyśmy tu rowery, no to też trzeba by je było wszystkie zdjąć, żeby podnieść tą klapę do góry, bo z tymi rowerami nie ma szans, żeby się tą klapę udało podnieść. To może jeszcze z jednym to by było, ale z tyloma nie ma szans. No i teraz tylko to trzeba wepchnąć z powrotem. Trzymaj tutaj, ale bliżej chodź.
Wepchnąć z powrotem. I tak energicznie. A. I wszystko. Oczywiście sprawdzamy, czy ten guziczek tutaj wyszedł do góry, ten zielony. No jak wyszedł, no to wszystko jest ok. Z takich rzeczy to nie jestem zadowolony. To może innym razem. To na razie, hej.